My właśnie sobie oramy. Nie nagrywałem wam tego pierwszego przyjazdu, bo bym się nic nie odzywał, a musiałem uważać na granice i różne te kamienie. Powiem wam, że pole inne niż, niż te, co orałem wczoraj. Oczywiście lepsze klasowo i ciągnik naprawdę ma co robić. Możemy na maksymalną szerokość, jak wspominałem, na dwa przecinek trzy metra około. Małe, mamy małe pola, więc ja będę zawsze dojeżdżał do rowu, że tego poprzeczniaku nie wiadomo jakiego dużego nie robić. Zaraz wyjdziemy z kamerą, zobaczymy i ile, na ile oramy, żeby nie było tylko, że, że tylko mówię. Zobaczymy, mam miarę. Mm. Tu jest fajny dołek zaraz, taka ładna glina, ciemna ziemia, bardzo mi się podoba. Zaraz właśnie wjedziemy, od razu czuć jak ma ciężej. Dobra, tu sobie wyskoczymy. Zobaczymy ile to tam ma. Mam miarę. Was tu odepnę. Jak to tu wygląda? O, to jest właśnie ten ciągnik New Holland. Tu mam sobie szpadel zamontowany. No i tak to wygląda. Zaraz zobaczymy ile tutaj mamy. Średnio. Ja tu jest jakiś czysty kawałek, żeby nie było od- odkrywania żadnego.
Jak widzicie, tak oramy na dwadzieścia pięć centymetrów. Zobaczymy inny kawałek. O, tak to wygląda. Fajne bryły. Wilgotna ta ziemia. Zobaczymy w innym miejscu, ile tutaj pokażę. Też dwadzieścia pięć centymetrów, dwadzieścia sześć. Zobaczymy jeszcze bezpośrednio za pługiem, ile to tak wygląda. No tu wygląda na dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. No i tak, tak, tak to jest. Taki cel zakładaliśmy, około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu centymetrów, żeby orać. Nie wiem, niektórzy płytko orają na dwadzieścia jeden, dwadzieścia, nie wiem czemu. No my zawsze tak oramy. Tak wygląda ten pług. Jak widzicie, rozstawiony tutaj jest na maksa. Ile tutaj? czterdzieści pięć centymetrów. Ustawienie tego pługa jest bardzo proste. Tutaj macie dane pod, pod odpowiedni rozstaw kół. Także nie ma problemu z ustawieniem tego pługa. No, ja zawsze sobie przykładam poziomnicę. Tak, wiadomo, jak ciągnie, on jeszcze zejdzie, jest, mniej, jest praktycznie na środku. Także pług musi być w poziomie, tak samo musicie patrzeć tak, żeby był w pionie. I wtedy będzie wam na pewno ładnie orał, a siła ciągu będzie odpowiednia. Także co ja tu mam jeszcze wam powiedział, pokazać. Jak widzicie, no tak wygląda te pole, tu jest sześć hektarów. Tak to wszystko wygląda. Także jedziemy dalej. Co tu więcej mówić? O, niektóry, nie, niektórym się przejazdy różnią. U nas tu widzicie równo jak na stole ta orka wygląda. Po prostu trzeba tu podregulować, jeżeli przejazd od przejazdu się różni. To jest, to jest największą właśnie przyczyną tego. Należy wyregulować dwie śruby, co, co ograniczają siłownik i orka wtedy będzie wyglądać. Dobrze, idziemy do ciągnika. Kładę tu tą poziomnicę naszą.
Ja sobie teraz ustawię coś takiego jak, jak tempomat. W New Hollandzie jest to taki T M S, czyli ustawiam mu dane obroty na przykład tysiąc osiemset czy tysiąc siedemset. Właśnie zrobię w tym momencie to. Ustawię sobie, będę na tym orać. Muszę gaz ręczny pochylić do, do przodu. Ustawiam tutaj. O, bo pokażę wam, jak to wygląda. O, tu właśnie sobie zwiększam obroty. Tu mi będą automatycznie rosnąć. A teraz sobie włączę bieg ósmy teraz, na którym zawsze oram. O, teraz mam tysiąc dziewięćset. Właśnie sobie ograniczę te obroty do tysiąc siedemset, tak jak zawsze oram. No i mamy osiem na godzinę, z taką prędkością będziemy jeździć. No i jest takie zawahanie, czasem jedną dziesiątą mniej kilometra, czasem jedną dziesiątą więcej. On ma, będzie trzymał te obroty, które ustawiłem, tysiąc siedemset, na tych zawsze oramy. No i tu sobie wyłączam tym przyciskiem przy uwrociach i mam niskie obroty, potem sobie włączam tym jednym dotknięciem, wraca mi na te obroty, sobie właśnie nimi oram. Właśnie będę dojeżdżać. Cięgno wiadomo od pługa mamy w pozycji pływającej, tak samo ramiona boczne ciągnika również mamy w pozycji pływającej. Ten pług chodzi na prawą, sobie ustala własny tor jazdy. Oczywiście nic na sztywno tutaj nie mamy, wszystko ma sobie idealnie pracować. Tak samo w, w talerzówce wszystko na pływającym pracujemy. Nie na żadnych tam e, sz, sz, sztywnych tych układach. No i teraz sobie właśnie opuszczę tym jednym guziczkiem, włączam sobie te tysiąc siedemset obrotów, zmieniam sobie bieg na ósmy i sobie jadę. I on sobie tak będzie jechał.
Aha, ósmy. Się nie wdusił. O, co tu mam? Jeszcze wam pokażę, co. Zawsze oramy na blokatorze. Za-, zalecam każdemu orać na blokatorze automatycznym, jak taki ma, jak, jak taki macie, z, z taką funkcją automatyczną, ponieważ jest to, jest to dobre, na, jest to, <clears throat> jest to dobre, jest to dobry taki bajer, ten automatyczny, nie, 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 zapomnij, nie zapomnimy nigdy tego wyłączyć przy nawracaniu na przykład. Polecam to włączać, zaoszczędzicie na pewno na paliwie, zawsze jest po, poślizg, a włączając tą funkcję zawsze go zredukujecie. Dużo osób nie ora, or, właśnie dużo osób ora bez tej fun-, bez włączonego właśnie, bez włączonej blokady. Ja bym zalecał to włączać, zawsze ten uścisk jest mniejszy, a nie czasem niektórzy orają i tam wie-, więcej się kopie niż on jedzie. Także co, co, co nie ma to w ogóle sensu, jest to strata paliwa, a naprawdę na, na, na dużych kawałkach ziemi, na dużych odległościach to naprawdę można zaoszczędzić bardzo dużo metrów dzięki właśnie włączonej tej funkcji blokady mostów. O, i odnośnie ustawienia pługa, jeżeli pług dobrze ustawiony, to po prostu puszczacie kierownicę, ten ciągnik musi sam jechać, nie? On nie wyskoczy wam z bruzdy w żadną stronę. Tak jak go puścicie na, na początku pola, tak możecie biegnąć sobie na drugi koniec pola i, ten, i wtedy ten ciągnik nie ma prawa wyskoczyć z tej bruzdy. On sobie sam będzie ład-, właśnie jechał ładnie, ja nie muszę dotykać tej kierownicy w ogóle. No i to jest właśnie te prawidłowe ustawienie pługa, od tego właśnie też można zobaczyć, jest ten pług dobrze us-, ustawiony. Dobrze, ja będę teraz nakręcał, zaraz wrócimy do tematu. No, wyłączam sobie te stałe obroty, redukuję sobie do piąteczki, nawracam. No tak jak mówiłem, ja sobie tu dojeżdżam do końca. Nie są to duże kawałki, żebym wszystko robił z rozpędu. Wyjeżdżał i zaraz wjeżdżał. Mam czas, także sobie będę dojeżdżał do końca. Na takich kawałkach małych to nie ma to sensu. Jak ktoś ma duże, du-, duże areały, to jak najbardziej jest to wskazane. Stałe obroty i sobie jedziemy. Dobrze, wezmę, wezmę tą kamerę. O, tak to sobie ora. Możecie zobaczyć, jak to pięknie wygląda.
Ciągnik nie ma mieć lekko, on tu ma, ten pług ma po prostu wgryzać się w tą glebę. Jak widzicie, sobie cięgło wszystko pracuje na pływającym. Ciśnienie, jakie mam ustawione, to dziewięćdziesiąt bar. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed kamieniami, jest to zabezpieczenie hydrauliczne oczywiście. O, tak to sobie ładnie to wygląda ta gleba. Ma tu co robić. Jeżeli chodzi o spalanie, to bez żadnego picowania. Jeżeli wyliczymy te wszystkie uwrocia, nakręcania, dojazd na pole, to śmiało pali siedemnaście litrów, ale to oczywiście musimy wszystko liczyć. I dojazd i nakręcanie to tak nie jest, że on se pali nie wiadomo ile, albo ktoś wam gada, że jakiś ciągnik pali dwanaście litrów w pługu. Jest to niemożliwe. Jeżeli ktoś wam tak mówi, to, to już właśnie jeden użytkownik na YouTube mówił o tym, jeżeli komuś spala, to nie dość, że, że ora na, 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 na te osiemnaście centymetrów, to je, je, jedzie jeszcze właśnie na szóstej klasie ziemi. To wszystko zależy od ustawienia. My oramy bardzo głęboko, my nie lubimy płytkiej orki. I ten ciągnik naprawdę ma co ciągnąć, on tu ma delikatny zapas mocy. Nie tak jak inni orają, że ten ciągnik się po prostu nudzi. Ciągnik on ma po prostu ma być obciążony. Po co taki ciągnik i po co taka moc, jeżeli te, ta moc nie jest wykorzystana? Po, po to się bierze e, ciągnik, żeby wykorzystać tą właśnie moc, nie? Nie żeby miał za lekko, bo jak dobrze wiecie, możecie sobie obejrzeć różne wykłady i wiedzieć to z doświadczenia, że ciągnik obciążony, a nawet przeciążony spali mniej niż ciągnik, który tak naprawdę ma lekko, tak, na, tak naprawdę ma lekko w polu, bo można by było by mu pod, podczepić większą maszynę, czy dołożyć jeden korpus więcej i on by szedł z tą maszyną. Także jeżeli policzymy to, że dany areał byśmy zrobili szybciej, to wiadomo, mamy oszczędność w paliwie, bo co zrobimy szybciej, to wszystko trzeba policzyć niestety, a nie, że ciągnik ma, ma, ma lżej, to on spali mniej. Nigdy tak, nigdy tak nie było, nigdy tak nie będzie, że jak ma lżej, to spali mniej. Ciągnik musi być obciążony w dziewięćdziesięciu procentach. A jak, jak, jak to zrobić, jak to sprawdzić? Najlepiej jak podczepiasz sobie jakąś daną maszynę To jeżeli on w pługu jedzie osiem na godzinę i masz ten spory zapas, reaguje na przepustnicę, to wrzuć mu ten jeden bieg więcej, nie dość, że zaoszczędzisz czas, to jeszcze oczywiście paliwo. A jak to sprawdzić, kiedy ciągnik jest przeciążony? Sprawdzisz to wtedy, gdy, gdy wrzucisz mu bieg, ustawiasz mu jakiś obrot, on już nie reaguje na tą przepustnicę, nie reaguje, jak wduszasz mu ten gaz, on nie jedzie. Wtedy ciągnik to już jest przeciążony, wtedy redukujesz o ten jeden bieg i na tym biegu jedziesz. A jeżeli ciągnik on sobie na dwóch wyższych biegach jedzie, no to to jest bez sensu. Ciągnik musi, musi czuć, on musi czuć maszynę i on ma być wykorzystany. Ciągnik nigdy nie ma mieć lekko. No jest to na pewno gwarancja niskiego spalania. Mogę się założyć, że nie, bo jeżeli twój ciągnik pociągnie talerzówkę czterometrową, pięciometrową, a jeździsz trzymetrową i już jeździsz tak, że po prostu szkoda ci tej talerzówki, tak wolno, bo szybciej już nie powinieneś, bo się elementy robocze szybciej zużyją i mogą ci się te łożyska pozapiekać. To jest taki zakup moim zdaniem bez sensu. Ono musi być, musi być, każda maszyna musi być wykorzystana. Co mam wam tu, o jeszcze może coś wam powiem o tym pługu, bo pytania na pewno będą, czy polecam ten pług. Jest to, jest to naprawdę bardzo ciężki pług, jeżeli chodzi o, ogólnie o pługi Kuhna i ciągnik naprawdę musi być porządny, a nie tam jakiś krótki, krótki, chudy czterocylindrowiec. Ten pług naprawdę waży i naprawdę umie nim bujnąć. Nawet my mamy ponad tonę, ten ciągnik sześciocylindrowy swoje waży. To naprawdę potrafi go bujnąć. Jest to odległość przy pięciu korpusach i naprawdę pompa też musi być mocna. Ja bym czterocylindrowego żadnego nie podczepiał, to bez sensu. Spalanie to na pewno byłoby wyższe ze dwa litry w porównaniu do, do, do tego ciągnika. No jeszcze krótko o tym pługu. O, mamy dwadzieścia minut, a tu gadam i gadam. E, mieliśmy pługa właśnie, o, jeżeli chodzi o ten pług, to teraz wam powiem ciekawostkę taką, żebyście nie gadali, że nie miałem doświadczenia z innymi pługami. Akurat mieliśmy pług Unii, Pottingera, Kvernelanda, teraz mamy Kuhna.
I wszystkie cztery mieliśmy, wszystkie mieliśmy w tym ciągniku. I teraz o każdym. I najlepiej, jeżeli chodzi o całokształt tych czterech marek, e, Pottinger, Kverneland, Kuhn i Unia Grudziądz, polski pług, to Kuhn wyszedł no najlepiej, tak. Jeżeli chodzi o całokształt, to ten pług wychodzi najlepiej. Dla wielu użytkowników minusem jest ta właśnie waga tego pługa, bo naprawdę on waży sporo. I już nie jeden się zdziwił, podczepiając swój ciągnik, że naprawdę są problemy z tym pługiem. Ale to chyba jedyny minus i właśnie tylko dla tych użytkowników, co nie mają odpowiedniej maszyny niestety do niego. Bo to naprawdę nie sztuka podczepić mniejszy ciągnik i go po prostu złamać. A jest to możliwe. Także porównując do tamtych pługów, to ten pług to ora naprawdę najlepiej. To zabezpieczenie hydrauliczne moim zdaniem nie ma lepszego. Jest to typowe bezobsługowe zabezpieczenie. I mieliśmy, może zacznę od polskiego, Unii Grudziądz. Mieliśmy go na właśnie na testach, to elementy robocze typu duto, czy ten lemierz, to naprawdę w porównaniu do tych zachodnich marek to schodziło w oczach. Zużywało się w oczach. Nie mówię, że on jest zły ten pług, bo naprawdę byliśmy zadowoleni z niego. Naprawdę, jeżeli chodzi o Unię, była to Ibis, chyba wersja z longiem, czyli miał przedłużane odkładnie. I naprawdę orało to bardzo ładnie, jeżeli się spojrzało na tą orkę, to estetycznie to wyglądało. Jeżeli chodzi o Pottingera, fajnie, fajny pług, brał pięćdziesiąt centymetrów na skibę, ale jakoś topornie ten pług szedł, te koła takie też takie dziwne rozwiązanie było tego kółka. Nie miał też liniowania, także no, pługa bez liniowania powyżej czterech korpusów to też bym nawet nie brał, jeżeli chodzi o to. No i krył tak średnio, tak naprawdę tak krył średnio. Miał zabezpieczenie też non-stop. Eee, chyba hydrauliczne, również hydrauliczne miał zabezpieczenie, tak? Ale jakoś ten całokształt to nawet wypadł gorzej od Unii. U, Unia, o, wspomnę, że właśnie też miała zabezpieczenie non-stop, miała zabezpieczenie resorowe. Potem jeżeli chodzi o Kvernelanda, Do, dobrze, bardzo idą, to znaczy idą lekko, po prostu są bardzo lekkie są te pługi. Słyszało się wielokrotnie o jakichś tam pękniętych obrotnicach, czy głowicach, czy jak wy to tam nazywacie. I naprawdę jak jest suchy rok, to trzeba trochę się pobawić, żeby ten pług weszedł, ustawić go właśnie na tych e, e, śrubach od siłownika. Trzeba tam poprzestawiać trochę zawsze, jak jest suchy rok. Ale tak naprawdę suchy, jaki był w zeszłym roku. Bo naprawdę ten ciągnik, zależy też jaki model, bo mówię tu o modelu e, sto pięćdziesiąt S, tak? On waży chyba ledwo tysiąc sto kilo, czy tysiąc dwieście. To wsadzić ten pług to naprawdę była sztuka. No i zabezpieczenie tam resorowe. Dobre zabezpieczenie. Lecz czy to ma taką żywotność jak, jak hydraulika i taką elastyczność, to bym się raczej wspierał. I dlatego i mieliśmy też Kuhna od sąsiada pożyczonego i naprawdę te pługi idą bardzo lekko. Dlatego skusiliśmy się na, na Kuhna. Unia była najtańsza. Potem Kverneland był jako drugi najtańszy, Kuhn z tych marek był najdroższy. Jeżeli chodzi o, o pługi innych marek, to się nie będę wypowiadał, bo nie miałem doświadczenia z żadnym Lemkenem, ani Gregory Benson. Lecz fajne te pługi z Gregory Bensona są. Chcieliśmy właśnie też zakupić, chcieliśmy właśnie wziąć go od komornika, lecz tam naprawdę cena wywindowała bardzo do góry. No i zostaliśmy przy Kuhnie i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego pługa. Co, co tu można powiedzieć jeszcze?